Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na przegląd informacji z kurortu. A zaczynamy od kolejnych utrudnień na drodze ze Słupska do Ustki. Wykonawca prac wprowadza nowe odcinki z ruchem wahadłowym. Będzie ich w sumie sześć.
Remont często uczęszczanej drogi między Słupskiem a Ustką rozpoczął się w ubiegłym roku. Jesienią wprowadzono pierwsze wahadła. Teraz wykonawca poinformował o wprowadzeniu kolejnych między granicą Ustki a Grabnem oraz w pobliżu Bydlina. Oznacza to, że będzie aż sześć odcinków z organizacją ruchu wahadłowego.
Musimy te utrudnienia przetrwać. Zachęcamy do korzystania z połączeń kolejowych. Również przewoźnicy autobusowi rozszerzyli swoją ofertę, starają się tych korków unikać, więc bardzo prosimy o korzystanie też z komunikacji zbiorowej, co na pewno zmniejszy te korki na drodze.
Prace na drodze krajowej numer dwadzieścia jeden mają potrwać siedemnaście miesięcy od daty rozpoczęcia. Inwestycja ma kosztować sto dwadzieścia trzy miliony złotych. Zgodnie z planem ma być wykonana nowa asfaltowa nawierzchnia, konstrukcja jezdni, korekta łuków poziomych i pionowych, przebudowa skrzyżowań oraz mostu na Słupi. Ponadto zaplanowano budowę trzech przepustów ciągu pieszo-rowerowego z miejscami odpoczynku, chodników, dróg serwisowych, nowych przystanków autobusowych, miejsc do przeprowadzania kontroli pojazdów między innymi przez Policję i Inspekcję Transportu Drogowego.
I pozostajemy w tematyce remontów dróg. Z początkiem kwietnia ruszy przebudowa ulic Zielonej i Rybackiej w Ustce. Kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami w tym rejonie miasta.
Prace rozpoczną się przy ulicy Zielonej. Remontowany będzie odcinek od skrzyżowania z ulicą Grunwaldzką do mostku nad tak zwanym Ciekiem Przewłockim. Następnie rozpoczną się prace przy ulicy Rybackiej. Obejmą odcinek od mostku nad Ciekiem Przewłockim do zjazdu na teren Osiru w rejonie ujęcia wody.
Zgodnie z umową zadanie to zakończy się w połowie lipca. Jest ono dofinansowane ze środków unijnych w ramach programu rewitalizacji Przestrzeń na Plus.
Koszt przebudowy każdej z tych ulic to milion dwieście tysięcy złotych. Kierowcy poruszający się w tym rejonie miasta muszą uzbroić się w cierpliwość. Na remontowanych ulicach oraz w ich pobliżu będą występowały czasowe utrudnienia w ruchu.
Urzędnicy z Ustki pomogą w wypełnieniu wniosków o wsparcie dla osób, które przyjęły pod swój dach uchodźców z Ukrainy. Wnioski przyjmowane są w biurze interesanta lub można je złożyć drogą elektroniczną.
Specustawa o pomocy Ukraińcom, którzy uciekli ze swojego kraju przed wojną, obowiązuje od kilku dni. Gwarantuje ona finansowe wsparcie państwa, podmiotom, głównie osobom fizycznym. Świadczenie pieniężne przysługuje osobom, które po dwudziestego czwartego lutego przyjęły pod swój dach i zapewniły wyżywienie uchodźcom. Wnioski można składać w Biurze Obsługi Interesantów Urzędu Miasta w godzinach pracy urzędu oraz za pośrednictwem elektronicznej platformy usług administracji publicznej ePUAP.
Osoby, które potrzebują wsparcia w wypełnieniu wniosku, y, mogą z tego skorzystać w poniedziałki, środy i piątki od godziny dziesiątej do dwunastej w pokoju zero siedem w naszym urzędzie. Prosimy jednak, aby zapoznać się najpierw z wnioskiem.
Wniosek o świadczenie pieniężne za zapewnienie zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy przebywającym na terytorium R P w związku z działaniami wojennymi prowadzonymi na terytorium Ukrainy można otrzymać w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miasta Ustka lub w punkcie informacyjnym Urzędu Miasta Ustka. Wersja elektroniczna dostępna jest na stronie miasta ustka kropka p l.
Ustecka Syrenka i Dzielny Mistral to najbardziej znane miejscowe legendy, które stały się przyczynkiem do stworzenia ilustracji usteckiej kolorowanki. Kolorowanka inspirowana legendami została wydana przez Urząd Miasta Ustka i jest dostępna do pobrania online.
W publikacji znalazło się dwanaście rysunków, które nawiązują do lokalnych legend, takich jak Wdowa i Syrena, Dzielny Mistral, Elf i żona kupca, Jezioro Duchów, Opiekunka rybaków, Terminator i Czarownica.
Możemy otrzymać je w formie papierowej, ale także pobrać bezpłatnie online, wchodząc na stronę visit ustka kropka p l. Tam znajdziemy P D F a, gdzie możemy wydrukować sobie właśnie tą kolorowankę. Autorem ilustracji jest pani Joanna Gębal, a oczywiście wydawcą Urząd Miasta Ustka.
A wszystkim, którzy chcieliby poznać usteckie legendy, przypominamy, że książka Legendy Ustki i Ziemi Słupskiej jest do nabycia między innymi w Centrum Informacji Turystycznej w Ustce. Dodatkowo do książki dołączony został audiobook. Autorką legend jest Anna Koprowska-Głowacka.
I tą kolorową informacją kończymy nasz dzisiejszy program. Na kolejny magazyn Ustecki zapraszam Państwa jak zwykle za tydzień. Dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.